To jest osiemnaście lat mojego życia i pracy na tym zamku. Chcieliśmy, żeby ten zamek wrócił do świetności, tak jak był przed wojną. Ten zamek stał się o wiele piękniejszy. Nigdy nie był tak urządzony jak w tej chwili.
W trakcie drugiej wojny światowej na zamku była siedziba generała Wehrmachtu oraz szpital polowy.
W niektórych częściach zamku były laboratoria. Na tym poziomie pierwszym były biura, a na drugim poziomie mieszkalne, mieszkania dla pracowników. Jest to, powiedzmy, można nazwać, jest to wielkie dobro narodowe naszej ziemi cieszyńskiej. Ten zamek zasługuje na to, żeby był dla naszego środowiska, dla naszych okolicznych mieszkańców i będzie to muzeum ogólnodostępne. Od trzech lat zamkiem zarządza to doktor Proszyk, jest prezesem Fundacji Ustronianka. Wiele mu zawdzięczam, bo bardzo profesjonalnie podchodzi do urządzenia tego zamku, który pięknieje i jego walory są niepowtarzalne.
Ile eksponatów znajdzie się, czy już znalazło się właśnie na zamku, skąd pochodzą, jakie są najcenniejsze?
Poczekamy, aż przestanie bić.
Trzecia.
Dwa, trzy, trzecia, tak.
Pan doktor Proszyk jest niesamowitym pasjonatem tego zamku, aż do przesady, do późnych godzin nocnych niejednokrotnie pracuje, pracuje i upiększa.
Po, po śmierci mojego poprzednika Mariusza Makowskiego, który pełnił na zamku w Grodźcu funkcję kustosza, właściciel zamku szukał kogoś na jego miejsce, a jednocześnie osoby, która by pomogła w organizacji remontu tego zamku. I wtedy dostałem propozycję pracy i przyjąłem tą propozycję i tak się tutaj znalazłem. To jest bardzo trudne zadanie i wymaga wielu wyrzeczeń i wymaga bardzo wiele pracy i czasu, który spędzam tutaj. Więc z jednej strony nie mam tyle wolnego czasu, ile wszyscy inni pracownicy naukowi, ale z drugiej strony mam niezwykłą okazję do tego, żeby prowadzić badania na obiekcie, który tak naprawdę nigdy nie był porządnie przebadany pod względem architektonicznym i archeologicznym. Więc dla historyka, który jednocześnie interesuje się archeologią i w ogóle architekturą, no to to jest wymarzona sytuacja. Przede wszystkim sam projekt rewitalizacyjny obiektu obejmował po prostu zrobienie porządnego, gruntownego remontu zamku. Generalny remont wiąże się z tym, że trzeba wymienić wszystkie instalacje, a wymiana wszystkich instalacji wiąże się ze zrobieniem nowych bruzd w ścianie, ze zbiciem części tynku, co było świetnym momentem do tego, żeby można było przeprowadzić badania architektoniczne. Ale cóż się okazało podczas tych badań architektonicznych i cóż się okazało podczas samej rewitalizacji zamku, jak na przykład z zewnątrz zostały skute tynki. Okazało się mianowicie to, że środkowa część zamku na pewno powstała już w średniowieczu. Na pewno powstała w średniowieczu i prawdopodobnie była to wieża mieszkalno-obronna, podobna w wymiarach do wieży piastowskiej w Cieszynie, ponieważ środkowa część naszego zamku ma dziewięć metrów dziesięć centymetrów, a dolny wymiar wieży piastowskiej w Cieszynie to jest dziewięć metrów dziesięć centymetrów. Więc w średniowieczu takie wymiary to raczej nie może być przypadek, więc przypuszczamy, że na pewno podstawa zamku, środkowa część zamku powstała już w średniowieczu, a rodzina Grodzieckich w połowie szesnastego wieku rozbudowała tą wieżę, przebudowała zamek. I okazuje się, że w tamtych czasach ta rezydencja wcale nie była jednopiętrowa, tylko po tych badaniach, które przeprowadziliśmy się, przeprowadziliśmy, okazało się, że już w czasach Grodzieckiego był to obiekt dwupiętrowy. Udało się dużo ciekawostek odnaleźć w trakcie tych badań, tak w obiekcie, jak i pod ziemią, czyli tak w piwnicach, jak i dookoła zamku. Dość sporo srebrnych monet datowanych od czternastego wieku po współczesność.
Grosze praskie, denary weneckie, monety polskie z mennic krakowskich, gdańskich, elbląskich, monety węgierskie, monety czeskie, monety saksońskie, więc można powiedzieć, że cały świat ówczesnej Europy w tym bilonie tutaj gdzieś został zgubiony pod zamkiem w międzyczasie. Dużą ciekawostką było odkrycie sporej liczby kafli piecowych. Wiadomo, że z biegiem czasu każdy piec ma określoną żywotność i kolejni właściciele, jak już dany piec nie nadawał się do użytku, rozbierali go. No i najczęściej tymi kaflami i szczątkami tych piecy utwardzali plac przed zamkiem. Teraz w trakcie tych prac, które my wykonywaliśmy, znaleźliśmy setki kawałków tych kafli. W sumie można zrekonstruować dwanaście kafli herbowych i trzy kafle, trzy kafle z przedstawieniami symbolicznymi. Między innymi wśród tych kafli są przedstawienia bardzo stare herbu miasta Cieszyna, jak i przedstawienia orła piastowskiego książąt cieszyńskich. I te kafle już mamy zrekonstruowane. Oczywiście herby kolejnych właścicieli, więc Radwan Grodzieckich, Wieniawa Marklowskich i wiele licznych jeszcze innych herbów miejscowej szlachty, książąt cieszyńskich, małżonek książąt cieszyńskich. Mam takie marzenia, żeby w przyszłości z tych wszystkich elementów móc zrekonstruować taki renesansowy piec, żeby można było pokazać, jak taki piec mógł wyglądać w połowie szesnastego wieku w takim obiekcie jak ten. Bo mamy praktycznie wszystkie zachowane kafle do tego, żeby taki piec zrekonstruować. Jedna z ciekawostek, która wyniknęła w trakcie remontu, to okazało się, że w wieży wschodniej zamku odkryliśmy dawną szesnastowieczną kloakę na poziomie pierwszego piętra. I tam pierwotnie w, w tej wieży było zaplanowane, że ma być ciąg instalacji i infrastruktura związana z elektrycznością, z przeprowadzeniem centralnego ogrzewania, ale po tym jak znaleźliśmy taką szesnastowieczną toaletę, to szkoda było to zostawić, więc zmieniliśmy nieco podejście do tematu i zrekonstruowaliśmy tę toaletę, także zwiedzający będą mogli zobaczyć, jak wyglądała taka zamkowa toaleta w szesnastym wieku. Z szybą trzy i pół metra w dół można spojrzeć, jest to podświetlone, z wyczystką w dole. Taka ciekawostka natury higienicznej.
A jeżeli chodzi o otoczenie zamku, czy prace archeologiczne dalej będą prowadzone?
Bardzo chciałbym. Przede wszystkim w trakcie tych badań archeologicznych znaleźliśmy przed zamkiem dwa i pół metra pod ziemią dwukomorowy piec, prawdopodobnie renesansowy, do wypału i tutaj się zastanawiamy jeszcze czego. Czy to był wypał cegły, czy wypał kafli piecowych, czy wypał jakiejkolwiek ceramiki. Trudno powiedzieć, bo prace zostały przerwane Prace zostały przerwane na etapie zupełnie wstępnym, kiedy znaleźliśmy ten piec. Z jednej strony go otworzyliśmy, ale on cały wymaga odkopania, badań i między innymi odkrycie tego pieca, wyeksponowanie go, zrobienie dokumentacji, a jednocześnie rekonstrukcja tego pieca kaflowego wewnątrz zamku. To jest moje marzenie, żeby to zrobić. Oczywiście są miejsca i są takie przestrzenie przed zamkiem, w których wiem, że jeszcze są kafle. Bo to były wręcz takie żyły, które się ciągły z tymi kaflami, więc zapewne ci, którzy rozbierali te piece, na przykład pogrodzieckich, szesnastowieczne i demontowali je w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym roku, wyrzucali je wzdłuż traktu, który prowadził do zamku. Więc idąc tym wykopem, rzeczywiście odnajdywaliśmy te różne przedmioty, bardzo ciekawe. Więc jest jeszcze przestrzeń do tego, ja to wszystko oznaczyłem na mapach, gdzie warto jeszcze kopać, żeby można było coś ciekawego znaleźć. Jeżeli chodzi o eksponaty, to jest to głównie kolekcja właściciela zamku, czyli pana Michała Bożka.
No są to bardzo stare eksponaty, są ciekawe rzeczy, książki na przykład kościelne niektóre z tysiąc czterysta pięćdziesiątego roku. Są, mamy zbroję uprząż koński z bitwy pod Wiedniem. I są to fakty. Są wiele innych eksponatów, które znalazły się tu w naszych zbiorach. Jeden z pięknych, najpiękniejszych eksponatów to Chrystus z kości słoniowej, dosyć dużych wymiarów, który będzie ozdabiał kaplicę.
W sumie w kolekcji właściciela zamku jest ponad dziewięć tysięcy eksponatów. Wiadomo, że całych, całych dziewięciu tysięcy nie będziemy w stanie pokazać w zamku na ekspozycji, ale myślę, że te najciekawsze i, i reprezentacyjne zwiedzający będą mogli zobaczyć. Jest to dość specyficzny obiekt muzealny, obiekt zabytkowy, ponieważ z jednej strony jest to prywatny zamek, który będzie udostępniany zwiedzającym, a z drugiej strony nie chciałem robić, przerabiać tego zamku na taką sztuczną przestrzeń muzealną z nowoczesnymi gablotami.
Mamy tak dużo pięknych mebli, że postanowiłem te meble wykorzystać jako miejsca ekspozycyjne. Więc mm, poza tym chciałem, żeby ten zamek był w pełni funkcjonalny, że panowie teraz siedzą na zabytkowych krzesłach. E, mm, jesteśmy w przestrzeni, która, która jest zabytkowa, nie ma tu żadnych nowych rzeczy, ale jednocześnie możemy tutaj usiąść, możemy na przykład wysłuchać jakiegoś koncertu, możemy spojrzeć na obiekty, które tutaj są, więc wszystko będzie zachowane w sposób taki bardzo naturalny, że będzie tutaj można przyjść, że będą tu się mogły odbywać jakieś ciekawe wydarzenia i będziemy korzystać z tych dóbr, które tutaj są. E, mam nadzieję, że w kuchni będzie pięknie pachnieć, kuchni zabytkowej, muzealnej, w której e, myślę, że raz na jakiś czas upiekę jakieś ciasto czy jakiś chleb, po to, żeby ten zapach zamkowej kuchni unosił się w tej przestrzeni. Chcę, żeby to miejsce żyło i było takie bardzo naturalne.
Czy, czy nie żałuje pan zakupu zamku i, i tego, że stał się pan właścicielem?
Właśnie nie żałuję. Ja się bardzo cieszę, że to, co pozostanie po nas, będzie trwałym śladem. Kto nie dąży do rzeczy niemożliwych, nigdy ich nie osiągnie. I trzeba próbować, żeby osiągać wiele rzeczy, które w życiu są według mnie niezbędne. Cieszę się z tego, cieszymy się wszyscy, co tworzymy to dobro. No i na pewno to znajdzie odzwierciedlenie dla przyszłych pokoleń, żeby to tylko przetrwało, żeby te eksponaty przetrwały. Państwo na pewno przekonają się.
Zgodnie z projektem unijnym i projektem dofinansowania otwieramy się dla zwiedzających od pierwszego grudnia. Będą dni w tygodniu, w których będziemy otwarci do południa i dni, w których będziemy otwarci do godziny dwudziestej, więc będzie to można sobie jakoś zgrać ze swoim własnym kalendarzem.
Zapraszamy.